Naszym gościem jest dyrektor Biura Wdrażania Paliw Alternatywnych P K N Orlen Grzegorz Jóźwiak.
Dzień dobry.
P K N Orlen zapowiedział niedawno, że w ciągu dosłownie kilku tygodni powstanie pierwsza w Polsce stacja tankowania wodoru w Krakowie. Kiedy i gdzie możemy się spodziewać kolejnych tego rodzaju stacji?
Tak, to, to jeżeli chodzi o tą stację w Krakowie, to będzie pierwsza taka pilotażowa stacja. Chcemy e, nauczyć się całe, zarządzania całym łańcuchem dostaw wodoru od produkcji e, z naszego hubu w Trzebini do, do, do tej stacji. Natomiast kolejne stacje mamy już projekty e, w realizacji, można powiedzieć, już mamy podpisane umowy realizacyjne na kolejne dwie stacje, czyli stację w Poznaniu. Będzie to stacja dedykowana głównie transportowi miejskiemu, ale ogólnodostępna, z możliwością tankowania również pojazdów osobowych. I druga stacja będzie stacją w Katowicach, działającą na podobnych zasadach, a więc pier- pierwszy taki odbiorca, to ten kluczowy, to, to, to będzie komunikacja miejska, no ale również te stacje będą ogólnodostępne. To są stacje realizowane w ramach takiego większego programu Clean Cities, gdzie też uzyska- udało nam się uzyskać dofinansowanie z europejskich programów.
Czy to będzie jeszcze ten rok?
Nie, te, te stacje w tym roku podpisaliśmy kontrakty i przewidywane zakończenie to jest na trzeci kwartał przyszłego roku.
Mhm. Wiemy, że w ramach strategii wodorowej P K N Orlen większość z planowanych stu stacji do dwa tysiące trzydziestego roku powstanie po roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Czyli rozumiem, że tylko te, wcześniej powstaną tylko te trzy, czy jeszcze coś można...
To znaczy my mamy w planie, w, w tej chwili trwa kolejny przetarg na stację kontenerową we Włocławku, również w ramach tego projektu Clean Cities, ale oczywiście my konsekwentnie już w tej chwili przygotujemy, przygotowujemy koncepcję na kolejne stacje w kolejnych miastach.
Aha.
Mamy w tej chwili podpisane prawie dwadzieścia listów intencyjnych z samorządami w, w różnych miejscach w kraju. Część koncepcji już jest zrealizowanych i oczywiście biorąc pod uwagę naszą strategię, również chcemy pozyskiwać dofinansowanie do, do tych stacji. Takim największym naszym programem, który, gdzie staramy się o finansowanie, to jest projekt Hydrogen Eagle, w którym chcemy zbudować infrastrukturę nie tylko w Polsce, ale również w Czechach i na Słowacji. I w ramach tego projektu chcemy pozyskać dofinansowanie właśnie ze środków unijnych. Tam uczestniczymy w takim programie wsparcia I P C E I, ważnych projektów dla gospodarki europejskiej. Budujemy też partnerstwa międzynarodowe, bo gdyby ta infrastruktura tankowania, którą zamierzamy wybudować, ona będzie również istotna z punktu widzenia transportu europejskiego. Chcemy uczestniczymy w takich inicjatywach jak Korytarz Północ-Południe, gdzie wzdłuż drogi chociażby E siedemdziesiąt pięć będzie możliwy transport, głównie dedykowany pojazdom ciężkim.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.